Raidou Remastered The Mystery of Soulless Army to interesujący miks gry detektywistycznej i action R P G ze zbieraniem potworków niczym w Pokemonach, a wszystko to osadzone jest w niesamowicie oryginalnym settingu Japonii z wczesnych lat trzydziestych dwudziestego wieku. W grze wcielamy się w młodego członka tajemniczej organizacji chroniącej ludzi przed wpływami świata duchów i demonów, a który to na co dzień pracuje jako detektyw. Gra należy do serii Devil Summoner, która podobnie jak popularna Persona jest spin-offem serii Shin Megami Tensei. Wystarczy zresztą rzucić okiem na występujące tu stwory oraz na kreskę, jaką narysowani są bohaterowie, i nie ma tu wątpliwości, z czym mamy do czynienia. Gra wyszła w dwa tysiące szóstym roku na P S dwa, a w tym wydaniu zmieniono tak dużo, że właściwie jest to niemalże remake, a nie remaster. W niniejszym filmie opowiem Wam więc, jak dalekie są to zmiany, y, i jak ogólnie pomysł na rozgrywkę i fabułę trzyma się po tylu latach oraz także dla kogo w ogóle jest ta gra i komu powinna przypaść do gustu. Wsiadajcie więc do tokijskiej kolejki podmiejskiej i pojedźmy razem na wycieczkę do czasów styku kultur wschodu i zachodu, w której to towarzyszyć nam będzie uroczy czarny kot. Zanim jednak przejdziemy do sedna, tradycyjnie poproszę Was o komentarze i łapki w górę pod niniejszym filmem, ponieważ bardzo pomaga mi to w ugłaskaniu algorytmu platformy, aby mój film prezentowany był potencjalnym widzom. Jeśli więc chcecie więcej takich materiałów i żeby kanał się rozwijał, tym małym gestem możecie mi naprawdę bardzo pomóc, za co z góry Wam serdecznie dziękuję. Grę ogrywałem na Nintendo Switch dwa, a dostępna jest także na Switchu jeden, na Steamie, gdzie ma status Verified na Steam Decku, ale także na P S cztery, P S pięć i na Xboxach Series S i X. Wychodzi na to, że nieważne na czym gracie, bilet do Japonii z lat trzydziestych jest w waszym zasięgu. Zacznijmy od małego wyjaśnienia dla tych, którzy w ogóle nie kojarzą gier spod znaku Shin Megami Tensei, zwanych także Megatenami. Są to J R P G traktujące o koegzystowaniu oraz walce ludzi z demonami, których znakiem rozpoznawczym zawsze było to, że możemy tutaj rekrutować praktycznie wszystkich przeciwników.
I obok Dragon Questa pięć to właśnie Megateny zainspirowały twórców z Game Freak do zrobienia Pokemonów. Akcja Raidou dzieje się w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, yy, nazywanym tutaj rokiem dwudziestym ery Taisho, yy, i jest to właściwie fikcyjna kontynuacja realnej ery z lat tysiąc dziewięćset dwanaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć. Był to krótki okres po erze Meiji, charakteryzujący się demokratyzacją polityczną, modernizacją społeczną i wzrostem wpływów zachodnich, mimo słabego zdrowia cesarza Taisho. Warto także wspomnieć, że przez to, iż w Rosji było już po rewolucji komunistycznej i pewne komunistyczne wpływy się pojawiały także w Japonii, no to w kontrze do tego właśnie wtedy zaczęły rosnąć różne ruchy nacjonalistyczne. Był to więc okres wielkich przemian i trochę też rosnącego napięcia. W grze wcielamy się w młodego chłopaka, który przyjmuje imię Raidou Kuzunoha szesnasty, zostając tak zwanym Devil Summonerem, czyli osobą, która może przyzywać, rozkazywać i zawierać pakty z demonami, aby utrzymać równowagę między światem ludzi i nadnaturalnym światem demonów. Raidou pracuje jako asystent w Narumi Detective Agency w Tokio i na jego oczach pewnego dnia tajemnicza dziewczyna o imieniu Kaya zostaje porwana przez żołnierzy w dziwnych, czerwonych mundurach, zupełnie niepasujących do epoki. Fabuła kręci się więc dookoła śledztwa mającego na celu rozwikłanie zagadki tego uprowadzenia, a po drodze przewija się też dużo więcej pobocznych wątków i mniejszych spraw, które często łączą się z demonami, duchami, miejskimi legendami, rytuałami i tak dalej. Bohaterowi towarzyszy czarny kot, Goto Doji, yy, zwany też po prostu Goto, będący reinkarnacją jednego z poprzednich Devil Summonerów. Pełni on tutaj rolę mentora i komentatora, często udzielając trafnych i kąśliwych uwag na temat wydarzeń. W tle działa rząd, wojsko i różne tajne stowarzyszenia, które mają swoje własne mroczne interesy związane z demonami i starożytnymi mocami. W grze poruszane są też takie ogólne, można powiedzieć, motywy społeczne i filozoficzne, takie jak zderzenie tradycyjności i nowoczesności, bo tutaj shintoizm i folklor japoński zderzają się z postępującą industrializacją i nowymi technologiami. Jest tu też sporo pytań o tożsamość i obowiązek. Raidou jako spadkobiercy tytułu i odpowiedzialności związanej z jego mocami. Zacznijmy od tego, że przecież on rezygnuje ze swojego imienia na rzecz większej sprawy. Jest tu też sporo rozważań na temat moralności, typowych dla serii Shin Megami Tensei, pytania o dobro i zło, wolność jednostki w świecie pełnym wpływów nadnaturalnych sił. W kwestii fabuły można się tu przyczepić właściwie tylko do jednego, bowiem jest to gra liniowa, czyli nie wykorzystuje w pełni takiego motywu typowego śledztwa, aby ocenić później samodzielnie, kto jest przestępcą. Bardziej przypomina gra w tym względzie produkcję pokroju Ace Attorney niż na przykład nowe gry z Sherlockiem Holmesem. Zbieramy tu dowody, ale postęp fabularny jest zablokowany i jeśli, prawda, nie mamy wszystkich dowodów kompletnych, no to nie możemy sobie popchnąć gry dalej. Niemniej jednak fabułę poznaje się tutaj z przyjemnością.
bo jest ona po prostu bardzo dobrze napisana. Warto wspomnieć, że historia podzielona jest tutaj na odcinki jak w serialu, co w dwa tysiące szóstym roku było wciąż bardzo innowacyjnym podejściem do narracji. Rozgrywka polega na tym, że poszlaki prowadzą nas z miejsca do miejsca, od osoby do osoby i tak przemierzamy ulice Tokio z lat trzydziestych, gdzie zachodnia kultura i architektura w centrum miasta łączą się z tradycyjnym japońskim ubiorem, domostwami i świątyniami na obrzeżach, tworząc taki unikalny eklektyzm kulturowy. Towarzyszy nam czarny kot oraz wybrany demon, którego możemy sobie przyzwać z listy. Po drodze możemy zagadywać do różnych przechodniów, a często, żeby uzyskać od nich potrzebne informacje, musimy wykorzystać specjalną moc przyzywanych przez nas nadnaturalnych istot, na przykład aby czytać w czyichś myślach, może ostudzić czyjeś nerwy lub w drugą stronę pobudzić kogoś starszego, na przykład kto popadł w marazm i nie potrafi sobie czegoś ważnego przypomnieć. Zdolności naszych podopiecznych przydają się także w samej eksploracji, gdy na przykład jakiś przedmiot znajduje się poza naszym zasięgiem lub gdy mamy zakaz wstępu gdzieś, wtedy możemy wysłać na przeszpiegi któregoś z naszych demonów, kierując nim bezpośrednio, ponieważ no, Raidou widzi te nadnaturalne istoty, ale zwykli ludzie już nie. Raidou to przede wszystkim R P G akcji, więc znajdziemy tu oczywiście liczne starcia z przeciwnikami. Walki te toczą się na osobnych ekranach. W czasie starć poruszamy się swobodnie bohaterem, a dwa nasze demony sterowane są przez sztuczną inteligencję, choć możemy im wydawać bezpośrednie rozkazy użycia ataków specjalnych, wybierając je z podręcznego menu. Atakujemy tutaj za pomocą lekkich i ciężkich ciosów bronią białą, a także możemy używać magii. Dzielimy tutaj swój pasek many z demonami, a, a nabijamy go używając lekkich ataków, więc nie można po prostu gdzieś stać z tyłu i spamować magii. Trzeba też pilnować, żeby nasze demony nie wypaliły nam całkowicie paska many, więc możemy też im kazać na przykład w pewnym momencie się zatrzymać, nie używać ataków specjalnych, dzięki temu mamy czas na podbicie trochę many. Jest tutaj system żywiołów. Nasi przeciwnicy mogą być porażeni jakimś żywiołem, na który są nieodporni i wtedy tacy, którzy mają taką słabość, pozwalają nam odzyskać więcej many lub zadać dużo większe obrażenia po tym, jeśli właśnie ich takim żywiołem zaatakujemy. Po nabiciu odpowiedniego paska możemy też tutaj używać potężnych ataków specjalnych. Jeśli mamy odpowiednio wysoki level, to możemy także spróbować przekonać wybranego wrogiego demona do dołączenia do naszej drużyny. Pod kątem zmian w modelu walki też właściwie można powiedzieć, że Raidou Remastered to remake, a nie remaster, bo brak tutaj random encounterów, czyli tych walk, prawda, takich losowych, gdzie idziemy i nagle przerzuca nas na osobny ekran. Potwory tutaj widać na mapie miasta i możemy zainicjować walkę po prostu atakując je. Można tutaj robić uniki w czasie samej walki. Wcześniej były możliwe tylko bloki i nie można było skakać, a teraz można skakać i atakować z powietrza. Można częściej używać rewolweru, który służy przede wszystkim do um, złapania takiego stanowania, blokowania niektórych typów przeciwników, tych szybkich latających.
E, można mieć w czasie walki dwa demony naraz zamiast jednego aktywne, w oryginale był tylko jeden. E, nowością jest też system, który pozwala chwilowo zdeaktywować nasze demony i uczynić je tym samym, e, no po pierwsze nie mogą wtedy atakować, ale też przede wszystkim są niewrażliwe na ataki naszych przeciwników, bo w oryginale dosyć często traciliśmy naszego towarzysza w czasie walk z bossami, bo sztuczna inteligencja no, nie radziła sobie z unikaniem potężnych ataków wroga, a czasami po prostu bossowie no, mają tak mocny atak, że gdzie, trzeba gdzieś tam sobie uskoczyć, prawda, czy szybko gdzieś się przenieść i bardzo fajnie, że można sobie te demony teraz deaktywować i nie przejmować się tym, że gdzieś tam sobie po prostu komputer nie radzi, prawda, w kierowaniu naszą drużyną. Zmiany w tym remasterze nie tyczą się tylko walki, ale także tak zwanego quality of life, czyli na przykład wprowadzono tutaj system autosave'ów, wcześniej były tylko save pointy. Bardzo ważna jest też opcja szybkiej podróży, którą sobie odblokowujemy do już poznanych miejscówek, bo no tutaj bardzo dużo podróżujemy w tej grze tam i z powrotem, zbalansowany także trochę poziom trudności. Oryginalne Raidou no to była gra bardzo taka przełomowa, kiedy wyszła, może trochę niedoceniona, ale miała jedną tą wadę, właśnie te podróże po mieście, początkowo bardzo fajne, potem robiły się trochę męczące i gra się trochę ciągnęła przez to, że musimy tutaj chodzić często tam i z powrotem w poszukiwaniu tych poszlak. Ktoś nam mówi, że musimy gdzieś iść, a potem tam na miejscu się okazuje, że musimy wrócić niemalże do początku wyjścia. I ta wędrówka po mieście była często przerywana przez te random encountery. Teraz po pierwsze tych random encounterów nie ma, a po drugie możemy do już poznanych miejsc możemy się szybciej przenieść, więc to jest dużo wygodniejsze i można się skupić właśnie na walkach i na fabule. Miłośnicy różnych systemów er pe gie owych i tworzenia buildów mają tutaj zdecydowanie czego szukać. W grze powraca bowiem znany z serii Shin Megami Tensei system fuzji demonów, który pozwala stworzyć nowe typy stworów z zachowaniem umiejętności poprzedników. Co więcej, tutaj trzeba także zwracać uwagę nie tylko na zdolności bojowe, ale także na wspomniane już przeze mnie te umiejętności użytkowe przydatne w czasie śledztwa. Potworków w grze jest aż sto dwadzieścia dziewięć, więc jest też tutaj w czym sobie mieszać, w czym wybierać, a ich designy inspirowane są zarówno lokalnymi wierzeniami Japończyków i Europejczyków, ale także nawet klasyczną mitologią czy różnymi miejskimi legendami. Całkiem rozbudowany jest tutaj także system rozwoju naszego oręża, oparty tutaj na takim drzewku. Warto bowiem inwestować nie tylko w jedną broń, która nam się po prostu najbardziej podoba, ale też odkrywać pozostałe, bowiem poznane skille przypisane do broni można sobie potem wyekwipować na stałe po prostu do naszego bohatera, więc jest tutaj bardzo dużo różnych kombinacji. No i jeszcze jakby tego było mało, no to na koniec pozostaje ten tradycyjny system wbijania kolejnych poziomów doświadczenia i podwyższania naszych statystyk. A biorąc pod uwagę wszystko to, co tutaj wymieniłem, no to fani pakowania i optymalizacji powinni być naprawdę zadowoleni, bo tych kombinacji jest po prostu bardzo dużo. Od strony wizualnej mamy tutaj statyczne ujęcia kamery, ale trójwymiarowe tła.
I tutaj no niestety można przez to odrobinę ogłupieć, gdy biegniemy i na przykład zmienia się zupełnie kąt kam- nachylenia kamery, prawda, ujęcie. No ale wyglądają te tła naprawdę dobrze. To, to jest gra, która jest po prostu ładna. Modele postaci są tutaj podciągnięte trochę względem tego, co było w erze P S dwa, ale mają właśnie ten taki vibe. Mają vibe właśnie powiedzmy połowy lat dwutysięcznych, jeśli chodzi o design, i ja to bardzo lubię, to mi się osobiście bardzo podoba. To były fantastyczne gry, świetny okres i Raidou właśnie pozwala sobie przypomnieć te najlepsze czasy. Niektórzy się tutaj czepiają, że zrezygnowano takiego, z takiego filtru w kolorze sepia, który miał oryginał. No i tak, najpierw jak to zobaczyłem, to faktycznie trochę się czułem nieswojo, ale biorąc pod uwagę, że teraz jest na co patrzeć, po prostu mamy tą grę w dużo większej rozdzielczości, dużo więcej tutaj widać detali, no to w sumie dobrze, że z tego zrezygnowano. Niemniej jednak uważam, że ze względu po prostu na fanów oryginału, ze względu na utrzymanie klimatu, powinna być taka opcja dostępna do włączenia, żeby ten taki żółtawy sepia filtr po prostu tu gdzieś był, jako opcjonalny chociaż. Pod kątem audio, no to tutaj na duży plus y, największa nowość, czyli pełny voice acting. Y, warto tutaj dodać, że na przykład kot ma bardzo dojrzały głos, no bo to jest y, powiedzmy reinkarnacja starego człowieka. Y, I y, te głosy brzmią zarówno dobrze po angielsku, jak i japońsku, choć ja oczywiście wybrałem wersję japońską, żeby bardziej się wczuć.
ねえ、この小僧が次のライドウだって。ま、里の指示なら仕方ない。我はゴートとでも呼んでくれ。
Jest tutaj bardzo fajna muzyka, mieszająca y, brzmienia pasujące zarówno do epoki, czyli na przykład takie lekko jazzowe, no bo to jest, prawda, detektywistyczna opowieść w stylu noir, ale też y, takie kawałki, które mają trochę vibe anime, zwłaszcza w czasie walki, y, są różne szybkie gitarowe riffy i tak dalej. No, przyjemnie się po prostu tej muzyki słucha, y, ona bardzo dobrze ilustruje to, co się dzieje na ekranie, y, dodaje właśnie sporo adrenaliny w czasie walki. Grałem w tę grę na Switchu dwójce, jak już wspominałem, i tutaj gra wygląda naprawdę bardzo dobrze. Śmiga w sześćdziesięciu F P S-ach, zarówno w trybie przenośnym, jak i stacjonarnym. Wszystko jest ostre, wyraźne, nie ma żadnego aliasingu, wszystko super. Czy są tu jakieś wady tego wydania, zwłaszcza switchowego? No to powiedziałbym, że największym jest to, najwię-, największą wadą jest to, że na Switchu dwójce Raidou Remastered zostało wydane na tak zwanym keycardzie, czyli nie ma danych na kartridżu, czyli kupujemy kawałek plastiku, a dane sobie trzeba pobrać z internetu. No, to już o tym wspominałem w mojej recenzji Switcha dwójki, to zabija w ogóle kolekcjonowanie pudełek na Switchu i w przyszłości, kiedy Nintendo wyłączy serwery, to może być bardzo szkodliwe. W przypadku Raidou na szczęście da się to trochę obejść, bowiem co ciekawe, gra też wyszła na Switchu jeden.
I na Switchu jeden w kompatybilności wstecznej na Switchu dwójce też działa w sześćdziesięciu F P S-ach i nie wygląda jakoś dużo gorzej. Właściwie w trybie zadokowanym wygląda niemalże identycznie, może troszkę ten aliasing jest większy. Ym, niestety minusem będzie to, że w trybie przenośnym w takim wypadku, jeśli gramy w tej kompatybilności wstecznej w wersji ze Switcha jeden, no to gra ma siedemset dwadzieścia p, a nie Full H D, ale jeśli e, zbieracie pudełka, jeśli koniecznie chcecie mieć grę na kartridżu, macie do tego takie podejście jak ja, e, no to pewnie tutaj będzie e, najlepiej wybrać wersję właśnie ze Switcha jeden, e, no albo wersję na, prawda, na P S pięć, która też jest normalnie na płycie i wszystko tam, nic nie trzeba pobierać z netu. To jest plus. Denerwować też niektórych może brak polskiej wersji językowej napisów, no ale tutaj ciągle te gry Atlus są tak jakby wybiórczo polonizowane. Niektóre są, to się zaczęło pojawiać, co mnie bardzo cieszy, ale jeszcze nie jest to w ich przypadku standard. No. Na przykład nie było tak w Metaphor ReFantazio. Jest to gra, która jest całkiem sympatycznie wyceniona, bowiem na Steamie kosztuje około dwieście dwadzieścia złotych i uważam, że jest to bardzo uczciwa cena i ukończenie zajmuje średnio od dwudziestu pięciu do trzydziestu godzin, co jest całkiem ciekawym wynikiem jak na R P G, bo no nie jest to tak bardzo rozwleczone, to jest raczej taka kompaktowa historia bez rozdmuchanego, otwartego świata. I powiem tak, ja ze swojej strony Raidou bardzo polecam. To jest gra, która troszkę przeszła pod radarem w czasach P S dwa. Jeśli ktoś wtedy grał w J R P G, no to głównie prawdopodobnie był fanem Final Fantasy i te inne bardzo ambitne, świetne gry pozostałych wydawców trochę gdzieś tam przechodziły z boku. Teraz jest dużo większa świadomość, choćby dzięki sukcesowi wielkiemu serii Persona, tych ostatnich odsłon, więc cieszy mnie właśnie, że ten remaster w ogóle powstał. Cieszy mnie, że jest też dostępny na tylu platformach i tak jak już mówiłem, ogólnie go polecam. Jest to bardzo nietypowe połączenie gry detektywistycznej z J R P G-iem akcji, opartym na takim fundamencie kolekcjonowania i łączenia stworów celem zbudowania sobie drużyny idealnej. I muszę tutaj tylko właściwie zaznaczyć, że nie jest to taka typowa, współczesna, przeładowana akcją gra, mimo tego, że te właśnie walki są zręcznościowe. Jest tu sporo takich wolniejszych momentów, gdy po prostu poznajemy fabułę i musimy gdzieś tam pójść, z kimś porozmawiać. Więc tutaj trzeba raczej na Raidou patrzeć jak na taki miks gry przygodowej z R P G-iem, ale jeśli lubicie motyw kolekcjonowania stworów, który jest tutaj no, dużo lepiej zrealizowany niż w Pokemonach, bo można właśnie je tam łączyć, przenosić te umiejętności, prawda, i, i te kombinacje są naprawdę spoko. Jeśli lubicie serię Shin Megami Tensei lub serię Persona, no to tutaj również będziecie się znakomicie bawić. To ma ten sam sznyt, to ma ten sam styl, tą samą kreskę, yy, tylko inny, bardzo oryginalny właśnie setting Japonii lat trzydziestych. Właśnie taka detektywistyczna historia z duchami w tle. Naprawdę coś fajnego.
Więc i tutaj też się będziecie znakomicie bawić. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawicie temu filmowi łapkę w górę lub komentarz, bo to zachęca algorytm do pokazywania moich filmów na stronie głównej YouTube'a nowym widzom. Polecam też inne moje filmy, w tym choćby mój materiał z recenzją Shin Megami Tensei pięć Vengeance, czyli ostatniej gry z głównego cyklu marki, a w którym to możemy spotkać sporo demonów właśnie znanych też z Raidou. Linki do filmów powinny się Wam wyświetlić na ekranie. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie.